Ja nie uprawiam y, takiej kampanii, która polega na tym, że jadę do jakiejś grupy zawodowej, czy grupy społecznej, czy do jakiegoś regionu i P R-owcy przygotowują politykom. Tutaj powiedz, że zbudujesz obwodnicę, tam powiedz, że podniesiesz zasiłki. Tu i może dlatego, że przez te cztery lata też się nauczyłem, że obietnice niewiele kosztują, ale później ich wykonanie kosztuje z reguły za dużo. Y, starał się odpowiedzialnie y, y, ważyć każde słowo i dlatego staram się dotrzeć do każdego Polaka, któremu zależy na tym, żeby Polska była bezpieczna i stabilna. Nie żegnamy się.
Nie.
Nie? No, no to ja jadę, a i po, po południu się widzimy. Cześć.
Do widzenia.